Od 1938 roku na tych zboczach są prowadzone prace górnicze. Jak za chwileczkę zobaczycie, jesteśmy na tej słynnej alei betonowej, która znajduje się na drodze. I cement. Historia cementu, tego, który tu się znajduje. 50 tysięcy teorii, 50 tysięcy wersji i żadna nie jest wersją prawidłową. Przyjechał teraz tu człowieczek, który tu pracował w 1943 roku. Wspomina, że prace zaawansowane górnicze były już na takim etapie, że cement faktycznie wwożono i wtłaczano już pod ziemię. Nie ma podstaw, żeby temu człowiekowi nie wierzyć, gdyż będzie jednym z gości specjalnych najbliższego cyrku, jarmarku, który tu się będzie odbywał w Wiercenie w szukaniu nowych sztolni. Opowiada o tych sztolniach, opowiada o podziemiach, które tu się znajdują i opowiada o tym, jak w 1963 roku one zostały zasypane. Czyli to nie jest żadna tajemnica, to jest historia opowiadana przez miejscowych od lat. Kilkanaście osób, które teraz tu się pojawiły z tak zwanego świata biznesu, które będą finansowały całą tą szopkę. Okej, nie ma najmniejszego problemu. Jednak przez takie działania cała prawda, cały ten świat, ten faktyczny, historyczny, ucieka przez palce. Jest odwracanie uwagi od tego, co naprawdę tu się działo. Jesteśmy od miesiąca albo od półtora miesiąca w kontakcie z grupą Czechów. Rozmawialiśmy z dwoma osobami, które tu kręcą filmy. Proszę, żebym nie ujawniał ich nazwisk. Potwierdzają moje teorie. Potwierdzają to, co ja od wielu lat mówię i pokazuję. I hałdy tego cementu. Nikt na to nigdy nie zwraca uwagi, na ten teren, który jest tu. Potwierdza się teoria, wszyscy mają wejść do terenu komercyjnego, ogrodzonego, a nie włóczyć się po terenie. Dlaczego nie są prace prowadzone tu, na tym terenie? Skoro wiadomo, że pod nami znajdują się sztolnie, że znajdują się wyrobiska, wielki plac budowy. Dlaczego tu się nie prowadzi żadnych prac? Bo z tego nie ma komerchy. Na tym się nie zarabia. W każdym bądź razie, jeżeli ktoś będzie chciał szukać, jeżeli ktoś będzie chciał odkryć tajemnicę kompleksu Riese, niestety musi się skupić na takich miejscach. Na miejscach tych, które posiadają takie usypiska kamienne, czyli stare drogi pochodzące z 1780 i z 1863 roku. Tu była osada górnicza. Tu w tamtych czasach były już kopalnie. Jeżeli mówimy o tym, wspominamy o wszystkich pomieszczeniach, które znajdują się gdzieś tu na dole. Są dwie opcje. Jedne potężne kłamstwo Alberta Speera, bądź prawda, którą on przekazał w swoich pamiętnikach. Wywołałem tym pamiętnikiem, publikując go ostatnio, dosyć duży szum. Zgłosiło się do mnie kilka osób z gratulacjami, aczkolwiek zgłosiły się do mnie dwie osoby, które powiedziały, żebym więcej tego nie robił.
Żebym nie pokazywał, broń Boże, tej jednej kartki. Właśnie tam, gdzie Albert Speer wspomina o bunkrach w okolicy Bad Charlottenbrunn, czyli Jedliny Zdrój. Czyli Jedlina Zdrój od 1938, a nawet od 1939 roku może być dla nas kluczem do zagadki i żeby rozwiązać właśnie tą wielką tajemnicę, wielkie kłamstwo powielane przez wszystkich. Bo nie tylko ja kłamię, to każdy, kto macza paluchy w tak zwanym Riese, każdy kłamie, każdy przedstawia swoją wersję. Jeżeli ktoś powie, że ja teraz ich obrażam, dobrze, udowodnij mi cokolwiek z tego, co mówisz. Pokaż mi dokumenty, pokaż mi zdjęcia, pokaż mi wyniki prac. No dobrze, zrobiliśmy odwiert, zrobiliśmy to. I co z tego? Jeden odwiert, drugi odwiert, 50 prześwietleń georadarem, setki cudaków, niewidaków z dyndadełkami, którzy przyjeżdżają, szukają podziemnych komór, szukają podziemnych tuneli. A tu wystarczy spędzić sporo czasu. Za chwileczkę wyjeżdżam nad morze, będę jechał do Austrii. Także spotkam się z ludźmi, którzy mają wiedzę na ten temat. To są ludzie, którzy tu pracowali i żyli przez całą wojnę. Którzy potem wyemigrowali, wyjechali sobie. Dlaczego nikt, to jest takie moje podstawowe pytanie, dlaczego nikt z tych badaczy, którzy robią taką wielką sensację, nie stanie nigdy z żadnym człowiekiem, który mieszka tu w okolicy i nie nagra jego bełkotu? Ściąga się tu jakieś osoby, kręci się z nimi filmy, które tu były przez przypadek, przez miesiąc, dwa, przez tydzień. A dlaczego nie nakręci się filmu z człowiekiem, który mieszka tu w Olszyńcu, który przepracował tu całą wojnę? Od 1939 roku. Bo miejscowi nazywają go wariatem, śmierdzielem. To może być kolejny Jarecki, to może być kolejny Bartnik. Także to są dla mnie bardzo ważne i bardzo istotne informacje. Jesteśmy na miejscu, które przechodzi teraz, już można powiedzieć, w kompleks roboczy włodarza. Tu leżą te spągi do wzmacniania stropów i gigantyczne ilości worków cementu. Ostatnio odkryto tu dziwne przewody elektryczne, wiązki przewodów. I co się stało z tymi przewodami? W historii ktoś ucina łeb. Nikt się w ogóle tym nie interesuje. Nie ma tego tematu. Dlaczego? Worki cementu, składy cementu. Już dzisiaj wspominałem kilka razy o tym, ale nie sposób nie pokazać jeszcze raz właśnie tych miejsc. Historia tego cementu. Historia cementu wydobywanego właśnie z tych hałd po wojnie nawet do 10 lat. 120 dni cement wietrzeje bądź cement kamienieje. To było rozbijane sukcesywnie latami i czym głębiej cement nadawał się do użytku. Jest kilka osób żyjących tu poniżej. Wystarczy zejść do gospodarstw, tylko się na pewno nie przyznają do tego, że szabrowali tu zaraz po wojnie i z tego materiału postawili se domy. Są relacje nawet do 10 lat. Jedna z bardziej szalonych takich opowieści o suchym cemencie, który wywożono z Włodarza 20 lat po wojnie.
W 1975 roku. I jestem, słuchajcie, w stanie w to uwierzyć, bo przepompownia, która działała do lat 90., do dzisiaj, to znaczy do dzisiaj, dzisiaj nie można dotrzeć do człowieka, który tam pracował. Zakłady lniarskie, do których należała przepompownia. Nie ma żadnych dokumentów, nie ma żadnych świadków, a w 1992 roku osobiście znałem człowieka, który zajmował się przepompownią. A dzisiaj jest wersja, że przepompownia nie działała nigdy. I teraz znowu, kto tu kłamie? Komu na tym bardzo zależy? Dlaczego? Bo co? Bo przepompownia jest już poza terenem komercyjnym i nikt ma tego nie widzieć. Mam takie też pytanie, no nie powiem, że podstawowe. Dlaczego teren od tego miejsca do Włodarza na szczyt w kierunku na Soboń jest praktycznie niepenetrowany? Dlaczego tam nie prowadzi się żadnych prac, mimo że tam znajduje się też masa takiego zasypanego pod ziemią betonu? Stąd 500 metrów w kierunku na Włodarz znajduje się cement pod ziemią. Cement pod ziemią jest w Ludwikowicach, cement pod ziemią zasypany jest na Mosznie. Jeździmy tam konno, często wam pokazuję właśnie ten zasypany cement. No ludzie latem przychodzą, nie mają zielonego pojęcia, po czym idą, bo to zieleń, jak te chęchory wszystkie wystrzelą, to tego nie widać. I w momencie, kiedy pokazuję, odkopuję takie składy cementu, to się okazuje, że to jest brednia i to jest jakaś głupota. Jednak historia, ta, którą przekazuję od wielu lat, zaczyna nabierać kształtu. Zaczyna nabierać pewnych, wyrazistych takich obrazów, zaczyna nam pokazywać, co to naprawdę się działo. Coraz więcej ludzi ma już dosyć bredni związanych ze Złotym Pociągiem, Bursztynową Komnatą. Teraz macie czysty przykład Mamerki. Znaleziono w fundamentach kolejną komorę za pomocą georadaru. 5 lat temu, jak kręciłem w Mamerkach film, powiedziałem o tych fundamentach i o tej komorze, która tam się znajduje, wszyscy pukali się w głowę. Jak byłem w Poznaniu, mówiłem o podziemiach Poznania, ludzie pukali się w głowę, mówili, że jestem idiotą. Jak byłem w Bydgoszczy, było dokładnie to samo. A teraz się okazuje, że w Poznaniu, w Bydgoszczy powstają potężne trasy turystyczne i sprzedaje się bunkry. Wrocław posiada gigantyczną sieć chodników podziemnych z okresu II wojny światowej. Tak samo Berlin. W Berlinie, owszem, cała infrastruktura naziemna po faszystach została usunięta, ale to, co znajduje się pod ulicami Berlina. Boję się zamieścić materiał ten, który mam nakręcony w Berlinie, no bo to by były nieprzelewki, bo tam autentycznie na pełnym nielegalu żeśmy to robili. Ale są potężne, gigantyczne podziemia. Na Discovery albo na programie History możecie sobie znaleźć program o podziemiach Berlina nakręcony w zeszłym roku. Szczena po prostu opada. Każde miasto, każde, no to zaznaczam, które szczególnie było przez Niemców nazwane twierdzą. Powstawały, słuchajcie, w pośpiechu setki chodników i łączników pod ziemią. W takich miastach jak Wrocław przez niektóre grupy, no nazwijmy to lucyferiańskie, gromadziły się i żyły pod ziemią. Masa podziemnych, indywidualnych, prywatnych schronów połączonych w sieć gigantycznych Kompleksów podziemnych. I tu mamy do czynienia, słuchajcie, na tym terenie z gigantycznym kompleksem podziemnym. Tylko że Riese, tak jak powtarzałem, powtarzam i będę powtarzał, to nie jest Włodarz, to nie jest rzeczka i to nie jest Osówka. To jest gigantyczny projekt, to jest gigantyczny obszar. Tadziu Krasnojarski próbuje teraz właśnie pokazać wam, udowodnić, że projekt Riese, to co tutaj się działo, to jest tylko promil, to jest kropla w morzu tego, co działo się na terenie całej Polski. Weźcie Pomorze Zachodnie, weźcie cały pas Odry, Czocha, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski, Ostrów Wielkopolski, Szczecinek, Barwinek, Tuczno i wszystkie podziemia, które tam są. Do tego całe okolice Wilczego Szańca, całe Prusy Wschodnie. Gigantyczne kompleksy podziemne. Ale to jest tylko kwestia czasu, kiedy to wszystko zostanie pokazane. Aczkolwiek to już jest tylko tajemnica Poliszynela, bo to wszystko już zostało pokazane.